Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszej porannej kawie portalu mojebrzesko.pl. Moimi Państwa gośćmi są dzisiaj starosta powiatu brzeskiego pan Ryszard Ożóg.
Dzień dobry.
I wicestarosta powiatu brzeskiego pan Stanisław Pacura.
Dzień dobry.
Szanowni Panowie, no pierwsze pytanie to jak to jest możliwe? Na arenie ogólnopolskiej było to niemożliwe, że PiS z Platformą się dogadał i rządzi w Brzesku harmonijnie. No jak Panowie ze sobą współpracujecie? Jesteście z dwóch różnych partii, pan starosta z Platformy Obywatelskiej, pan wicestarosta z Prawa i Sprawiedliwości. Jak ta współpraca jest możliwa?
Znaczy, uściślając to, ja jestem z list Platformy Obywatelskiej, natomiast nie jestem członkiem tej partii, ale to chyba nie ma najmniejszego znaczenia. Ważne jest to, że jesteśmy po prostu, mogę tak powiedzieć troszeczkę kolokwialnie, normalnymi ludźmi i nie udajemy, że musimy się różnić na siłę. Wydaje mi się, że na arenie ogólnopolskiej te różnice są szukane na siłę, bo to są ludzie w jednej i w drugiej partii przecież rozsądni, gdyby tylko chcieli, to mogliby się swobodnie dogadać. U nas jest to, <laughs> jak widać, bardzo udanie realizowane i zarówno tutaj pan starosta, jak i ja, no jesteśmy osobami, które bez większych problemów się dogadują, bo przecież interesuje nas dobro mieszkańców. To brzmi górnolotnie, ale tak to jest. Natomiast własne ambicje chowamy zupełnie gdzieś tam do tyłu.
Panie wicestarosto, podziela pan tą opinię?
Oczywiście, niemniej jednak mamy świadomość, że w kwestiach niektórych poglądów, jeśli idzie o tą politykę wyższego szczebla, zapewne się różnimy. Natomiast myśmy zawierali porozumienie na płaszczyźnie merytorycznej i bazując tutaj na lokalnych zadaniach, które chcemy wspólnie zrealizować.
Panowie, 29 kwietnia sesja absolutoryjna, a więc wiem, że już Komisja Rewizyjna wydała pozytywną opinię. Jest także pozytywna opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej, jeśli chodzi o wykonanie budżetu. Chciałem zapytać o takie krótkie podsumowanie, no i czego spodziewacie się na tym głosowaniu 29 i jak podsumowujecie ten ostatni czas?
Z naszego punktu widzenia to, co pan przed chwilą powiedział, a więc zarówno opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej, jak i opinia Komisji Rewizyjnej jest zasadna, słuszna i jesteśmy przekonani, że powinni ją podzielić wszyscy radni. Czy tak będzie? Czas pokaże, dlatego że niestety bardzo często ludzie, którzy chcą za wszelką cenę być w opozycji, no, będą nas oceniać nie z punktu widzenia merytorycznego, a z punktu widzenia politycznego i wtedy oczywiście zawsze można powiedzieć, że sznurowadło przy trzewikach jest za długie. Żartuję, ale wiadomo, że można doszukiwać się szczegółów, które są w ogóle nieistotne, a urastać będą do rangi problemu.
Byłbym zaskoczony, gdyby absolutorium, gdybyśmy go pozyskali zdecydowaną większością głosów. Jestem świadom tego, że pewno tak się nie stanie. Niemniej jednak nie ukrywam, że chciałbym być tak pozytywnie zaskoczony. Natomiast jeśli to odbędzie się minimalną różnicą głosów, to powiem szczerze, że wcale mnie to nie zmartwi, gdyż tu podzielam zdanie kolegi starosty, że będzie to decyzja nie merytoryczna ze strony opozycji, a polityczna.
Tylko polityczny.
I takie ich święte prawo.
Czyli zobaczymy. Tak jest. I 29 będziemy wiedzieć, jaką ilością głosów to absolutorium będzie podjęte i będziemy to w kolejnej kawie komentować. Teraz przejdźmy do spraw też ważnych z punktu widzenia szczególnie mieszkańców powiatu brzeskiego i nowych inwestycji, które panowie planujecie. Wiem, że wczoraj rozstrzygnięto przetarg na budowę hali widowiskowo-sportowej, o czym tutaj starosta Ryszard Ożóg mówił we wcześniejszych porannych kawach. Chciałem zapytać, w związku z tym, jaki jest harmonogram realizacji teraz tej inwestycji. Czekamy jeszcze ewentualnie na jakiś sprzeciw, ewentualnie jakąś skargę tutaj, ale jeżeli jej nie będzie, to w przeciągu 7 dni coś będzie wiadomo, tak? Panie wicestarosto.
Tak. Więc dzisiaj zostanie ogłoszony wynik przetargu oficjalnie, jako że wczoraj został zatwierdzony przez zarząd. Jest 7 dni ustawowych na składanie ewentualnych protestów, czyli za 7 dni będziemy mogli przystąpić, jeśli oczywiście nie wpłyną żadne protesty, będziemy mogli przystąpić do podpisywania umowy z wykonawcą.
Przypomnijmy, na jaką kwotę opiewa ta inwestycja i w jakim okresie czasu będzie realizowana.
No, według tego, co się udało uzyskać na przetargu, to jest 5 200 000. Oczywiście jesteśmy mile zaskoczeni, że te kosztorysy wstępne były dużo wyżej, gdzieś tak usytuowane, a w tej chwili no, dzięki temu będzie nas to kosztowało mniej, to każdego cieszy.
Są zwolennicy, właśnie są ludzie i eksperci, którzy twierdzą właśnie, że kryzys sprzyja w tym wymiarze sprzyja realizacji tych inwestycji, ponieważ koszty usług są znacznie tańsze.
No właśnie czas realizacji dla nas jest no, wręcz idealny, dlatego że jest to rzeczywiście rynek inwestora, a nie rynek wykonawcy. Gdyby ta inwestycja była realizowana w ubiegłym roku, koszt byłby nieporównywalnie wyższy. Także no, niektórzy na kryzysie tracą, niektórzy zyskują. No, takie już jest prawo <laughs> ekonomii, tak to wygląda.
Samorząd
My w tym momencie jako inwestorzy zyskujemy, to nas cieszy, aczkolwiek oczywiście martwi nas to, że jeszcze uczniowie tej szkoły będą musieli półtora roku czekać na nową halę. No ale cóż, wszystkiego naraz się nie da pogodzić, bo mam nadzieję, że we wrześniu w przyszłym roku hala będzie już oddana do użytku.
Jak gdyby uzupełniając, więc W pewnym sensie nas i martwi tak niska cena, jako że chciałem przypomnieć, że kosztorys inwestorski opiewał na blisko 8 milionów, w przetargu to zeszło do 5 milionów 200.
Opiewa.
I no, to zawsze rodzi obawy, że wykonawca może szukać tutaj potem
Oszczędności.
oszczędności na materiałach, czy też
To może odbić się na jakości wykonania, wykonaniu.
usiłować pozyskać dodatkowy przychód przy robotach dodatkowych. No niemniej jednak cena jest ostateczna, cena ryczałtowa i tutaj na zwiększenie tych kosztów w tej chwili nie ma szans.
Głównym kryterium
Niemniej jednak będziemy musieli tutaj mocno przyłożyć się do nadzoru, aby wyegzekwować wszelkie powinności i dokładnie sprecyzować umowę.
No właśnie, to jest bardzo ważne, że ta umowa będzie podpisywana, zakładając powiedzmy, że nie będzie żadnych protestów przez te 7 dni, to w najbliższym czasie będzie podpisana umowa. Rozumiem, że pan starosta tutaj wspomniał, chciałby, żeby hala widowiskowo-sportowa była już gotowa na następny rok szkolny, czyli 2010 wrzesień.
szkolnym.
I tak będzie też, rozumiem, konstruowana umowa, tak?
W tym kierunku będziemy zmierzać.
W tym kierunku będziecie panowie zmierzać. Kolejne inwestycje to jest no, taki dość generalny remont ośrodka szkolno-wychowawczego w Złotej. Chciałem zapytać właśnie o tą inwestycję też, w jakim okresie ona będzie realizowana i też na jaką kwotę opiewają tam, opiewa ta inwestycja i te zmiany.
Więc tak, została tam wykonana na jednym z pawilonów nadbudowa. Niemniej jednak, aby mogła ona zostać dopuszczona do użytkowania, straż zażyczyła sobie, <clears throat> pomimo wcześniej pozytywnych opinii dla projektu, zażyczyła sobie dobudowy dodatkowej klatki schodowej. I my to jak najbardziej respektujemy w świetle choćby ostatnich wydarzeń, choć decyzja o tej dobudowie zapadła wcześniej, jest już stosowny projekt i realizacja będzie w wakacje.
I realizacja będzie w tym roku.
Również koszt dobudowy tej klatki schodowej wyniesie 70 tysięcy złotych. To oczywiście jest kosztorys inwestorski, tak jak i w przypadku kapitalnego remontu kuchni, której już grozi zamknięcie ze strony sanepidu i kosztorys inwestorski tu opiewa na kwotę 300 tysięcy złotych. Chcemy tych robót dokonać w okresie wakacyjnym.
I ostatni temat ten inwestycyjny to jest kwestia Ośrodku Zdrowia w Woli Dębickiej. Jak ta sytuacja, panie starosto, tam wygląda?
No w tej chwili praktycznie są już prace na ukończeniu, gdyż ten Wiejski Ośrodek Zdrowia został gruntownie zmodernizowany. Jest tam wymieniona stolarka, jest tam zainstalowana specjalna możliwość dla niepełnosprawnych, żeby mogli z kondygnacji wyższej korzystać. No i przede wszystkim cała estetyka wnętrza się zmieniła. No, w dobie dzisiejszej ten ośrodek zdrowia musi być konkurencyjny dla chociażby sąsiednich ośrodków, bowiem w niedalekiej odległości powstał niepubliczny duży zakład.
Czyli rozumiem, że ten ośrodek, on już jest, już jest czynny, korzystają z niego pacjenci.
Czynny. Tak, już tak. Tam są końcowe prace tylko już.
Końcowe prace takie wykończeniowe. No to na koniec tej porannej kawy życzę panom udanego, z sukcesem kończącego się absolutorium 29 kwietnia. No i będziemy się spotykać w kolejnych porannych kawach.
Dziękuję za życzenia, tym bardziej, że wiem, że są szczere.
Tak jest. <laughs> Moim Państwa gośćmi dzisiejszej porannej kawie byli wicestarosta powiatu brzeskiego pan Stanisław Pacura i starosta powiatu brzeskiego pan Ryszard Ożóg. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.